Nagrywam z kamerką i uczę was.
Siema, z tej strony Kolo.
Specjalny kanał,
Gramy dzisiaj na serwerze
Ale...
gdzie uczenie mowy króla Juliana, tak.
jakimś tam, mineserwer.pl i gramy na chowany.
Nawet wam teraz mogę Cześć, witajcie moje myle. Z tej strony król Julian. Dobra. I jak będziecie, jak dobijecie 300 łapek w górę, jest...
Mi też dobijcie! Chociaż i tak też nagrywam.
O nie, Blaki tu idzie! O, kit mu w ucho! Kit ci w ucho, Blaki!
On mnie nie znajdzie.
Co to miało być? Jaki knockback?
<laughs> Boże, sorry za śmiech. Jestem sam w domu i cię przerażam się.
Krawcik, musimy się utrzymać.
Ja nie jestem krawcik! Ogarnij się z tym. O, fuck! Dobra, ja nie jestem krawcik tej. Ogarnij się z krawcikiem. Zerwą?
To jest Julian. To jest Julian.
Nie, bo to jest XCraftGames, które miał.
J, J, J.
Mnie nikt nie znajdzie. Nigdy w życiu mnie nikt nie znajdzie.
O kurde, chowając się z.
Szukający, o, teraz wy dwóch szukacie mnie.
A jakim blokiem jesteś? Piecem.
No brawo.
A, dobra, wiem, gdzie jesteś. Bo cię widziałem, gdzie idziesz.
Dawaj, Blaki, Blaki, czekaj na mnie. Blaki, gdzie ty? Czekaj, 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 biegnę, biegnę.
Ej, muszę zaciupać jakiegoś bloka. Ej, goń go, goń go!
Kogo?
Bloka!
Jaki? Książeczka? Bookshelf?
Nie, ale jakiś blok.
No szkoda, że teraz sprint się wyłącza, nie? Ja go gonię nadal. Pff. Gdzieś tutaj był chyba. O, tu zakręt.
O!
Oh my god! <laughs> Mi się wyłączył.
Bierz go, bierz go!
Widziałem Krawcika.
Jakiego krawcika?
No to króla Juliana. Oj nie. Oj, jest źle. Jest źle.
O, jest źle. To jest bardzo źle.
Uciekaj przed nimi.
Jaki ryj. On... Ile tutaj bloków, kurde. I weź go zabijaj, kolo. On nie ty, tylko jakiś inny. Kolo.
To jest kolo! Nie, to nie kolo.
Taki piecyk.
Kolo, zginiesz.
Zginiesz, kolo, zginiesz, kolo, już cię mam.
Kurde.
Patrz, do kola ktoś podchodzi, kolo. Haha, mam cię! Nie, to nie kolo.
Kurde mać!
Kurde, jeszcze 9 T.
A ja widziałam jednego typa. Wiem, gdzie jest.
O kurde, i przegraliśmy. Szybko, zabić jednego bloka. Jak zabijemy jednego bloka. Kurde, kurde, jakbyśmy zabili Dobra, gra, ej.
No i tak oto chyba będziemy kończyć odcinek.
Znajdę jakiś fajny, ej.
Ej, dobra, to my się z wami żegnamy
Znaczy jeszcze jedną arenę. I proszę was, dobijcie jeszcze jednej chociaż 50
na tej pełowej arenie. Będziemy...
Tak, znajdę zaraz inny serwer też chowanego może.
subskrypcji. Proszę was. O, widzicie?
I zobaczymy i będziemy wszyscy latającymi bloczkami z Harry'ego Pottera, kurde. I zobaczycie, tutaj będą takie latające bloki jak Harry Potter, nie?
Ja się z wami żegnam.
A tutaj jest Minecraft Blacki. Patrzcie.
Siemanko!
Ja się z wami żegnam.
No ja chyba też.
Cześć.
I cześć!
Cześć.
Cześć!
Wow!